No to teraz którzy?
No, razem tworzymy siłę.
Czarni?
Nie no.
To kto ma wygrać?
No to chyba ten kolega, nie?
To no. To jest razem i kto jeszcze gra?
Nie ma miękkiej gry.
Nie ma miękkiej gry. Aha. Oni są w lidze chyba też, nie? To też z Play Areny. Zasura. Mi tak myślę, ale pewna nie jestem.
Łe!
Teraz to jesteśmy na pewno za czerwonymi.
Na razie tak, bo znamy.
Nie, nie oddałeś mi. Zgubiłeś? Ja pierdolę. Kurwa, jak zgubił klucz, to go zajebę.
A to od domu?
Nie od samochodu.
Czy...
Zajebę go. Przyszliśmy, daj mi klucz, bo widocznie chciał się napić, bo wziął sobie dwa wina.
A.
Poszedł, teraz jak się pyta, czy oddawał mi klucz. No nie, nie oddawał.
Dobra, idę szukać.
Wychodzi, znaczy, że zgubił. Ja pierdolę, no znajdzie. Nie mam, bo nie oddawał, no.
Może ktoś znalazł?
Tak, ktoś znalazł.
Nie no, idzie szukać.
No może ktoś znalazł gdzieś.
Nie odzywam się ostatnio. Nie chce mi auta dawać, rozumiesz? Rozumiesz to, kurwa? Kurwa, rozumiesz to? Wspólne auto. Ja pierdolę.
A no widzisz, jak to jest.
Nic nie chcę mi się gadać, bo...
No wiem.
Oj, oj.
No.
Tak. Czemu nie? Nic się nie dzieje. Bramki nie strzelają akurat.
Dawaj.
To też wyrównany ten mecz.
No, nasi się już grzeją tam.
Ta? To ile ja mam czasu? 9 minut. Gdzie jest Mariusz?
Co chcesz? Idź.
Nie.
Idź, ja cię zastąpię. Idź, ja jestem trzeźwa.
Razem pójdziemy. Ja też.
A jak mnie poczęstujesz, to bardzo chętnie.
Dobrze, zaraz pójdziemy. Tylko muszę do kogoś tu zadzwonić.
Troszkę zostaw.
No dobra, no przecież pokręcę.
Przyjdź tu, niech tata tu przyjdzie do Zosi. A dobra, sorry, na razie.
Proszę, czy ty musisz być taka ładna?
To.
A dziękuję.
A jak jest taka ładna, zgrabna, to znaczy, że musi być głupia. Przepraszam, I'm sorry. Tak żeśmy z koleżankami w pracy wymyśliły. Jak ładna, zgrabna, to znaczy, że głupia.
No bo ale zawsze się tak mówiło, że modelki czy jakieś tam, wiesz.
Proszę już iść na tego papierosa.
<laughs> Mówi się, spierdalać stąd.
Co? Zapalić. No się trochę opuściła jakoś.
Tak się wyjdzie na dwór i wróci.
Tu jest zimniej?
No nie, to zimno jest.
Jeszcze jak oni spoceni wszyscy wyjdą.
No.
To oni trochę tutaj... Teraz wszyscy chorzy będą. No, dawaj. Tam.
Oni mieli wystawić te puchary chyba, nie?
No to chyba jeszcze...
Teraz będzie półfinał. My kończymy i...
Mhm.
Strasznie... No, nie mówię. O kurwa. To chłopaki turnieju pod siebie nie ustawili, nie?
Mm.
Ale to z jednej strony mi się wydaje, że dobrze, bo tak to...
Nie, oczywiście, że dobrze. Niech też się trochę...
A to jest turniej. Tutaj mogła dwójka Fortuna wygrać. By się tak ułożyło, że...
Oczywiście, że tak. Też zależy jakimi drużynami, składami poprzyjeżdżają, to...
No.
No dawaj. Dawaj.
<laughs> Też nie powiem.
A ci z Sosnowca to daleko mają?
No to jest daleko. Sosnowiec. No trzeba by było na internecie, ale mi się wydaje, że daleko. Gdzie jest właśnie Sosnowiec? <laughs> Nie.
2 godziny 20 minut.
Aha. No to z dwie stówki jest. Około.
No.
No to nieźle.
I to już do południa to na długo. Siadaj. Jaki wynik?
2-0.
Dla?
Dla RTS-u. Czerwony.
No. Nie.
Przecież... A tu Widzew po drugiej stronie, nie? Ale tak się powinno grać, co z tego, co kibicujesz, tak? Ale
Oczywiście, że tak.
nie powinno tak być, że ci coś mają.
No nie no, pewnie, że tak.
Kur...
Kliknij. Co ty klikasz, że to przestaje?
A dalej leci.
Nie, nagrywa cały czas.
Nie.
Tak.
Tak?
Mhm.
No to dlaczego?